Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany, na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. I Czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina, chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą,
wierząc, żeś jest
pod osobą
chleba i wina, chleba i wina. W imię Ojca.
Triumfy Króla Niebieskiego zstąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów dobytku swego stróżów. Śpiewanie, śpiewanie, śpiewanie. Pobudziły pasterzów dobytku swego stróżów. Śpiewanie, śpiewanie, śpiewanie. Chwała bądź Bogu w wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi.
Zrodziła Maryja Dziewica wiecznego Boga bez rodzica, by nas z piekła wybawił, a w niebieskich postawił pałacach, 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 by nas z piekła wybawił, a w niebieskich postawił pałacach, pałacach, pałacach. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówiąc do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czem prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Witaj, Jezu nam zjawiony, witaj dwakroć narodzony, raz z Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z Matki człowiekiem, raz z Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z Matki człowiekiem.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka swe, nad dzieciątka swe. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win.
Kochani, przy stole wigilijnym składaliśmy sobie życzenia. Pozwólcie, że imieniem duszpasterzy swoim i księdza Norberta i księdza Wiesława złożymy Wam nasze życzenia, te świąteczne, bożonarodzeniowe. Kiedy opowiadam rodzinie, moim bliskim, że w górze jest jeszcze dużo ludzi do spowiedzi świętej przed świętami, że jest nas sporo na mszach świętych, że uczestniczymy w rekolekcjach, w roratach, że kolenda nie jest na zaproszenie, tylko od drzwi do drzwi, bo wiemy, że na nas czekacie. To taki trochę inny świat, enklawa. Za to Wam dziękujemy. To nie jest tak, że kiedy ksiądz mówi kazanie, kiedy ksiądz sprawuje sakramenty, kiedy ksiądz w jakikolwiek sposób służy nam, że to tylko my dajemy dla was wiernych, ale jest właśnie ta sytuacja zwrotna, że wasza wiara i nam pomaga, kapłanom, księżom i mi osobiście mobilizować się i jeszcze więcej od siebie wymagać. To te słowa wypowiadamy w obliczu Jezusa Narodzonego, Jego ubogiej stajenki, świętej rodziny. Są to święta rodzinne. W rodzinach różni jesteśmy, bardzo różni, od charakterów, poglądów, zapatrywań, sympatii sportowych, piłkarskich i wszelakich innych, muzycznych, ale Boże Narodzenie nas jednoczy. Mamy wiele zwyczajów świątecznych, bożonarodzeniowych, bo jesteśmy narodem, gdzie jest, jako Polacy, wiele wartościowych rzeczy, różniących się, ale wspólnie nas jednoczy. Miłość do Ojczyzny i miłość do Pana Boga. I życzymy Wam, żeby ta miłość była w naszych rodzinach, była w naszej parafii, w naszym mieście, w naszym powiecie, w naszym codziennym życiu. Jezus nas uczy miłości, te święta uczą miłości. Uczymy się przez te święta mówić językiem Pana Boga, czyli językiem miłości. Niech zatem nie zabraknie nam w codziennym życiu, tego Wam życzymy, tych podstawowych słów, z serca powiedzianych. Dziękuję, proszę, przepraszam, dobrze, że jesteś, pięknie wyglądasz, cieszę się Twą obecnością i sobie dokończmy sami. Życzymy Wam, kochani, dużo radości tej ludzkiej, Z przebywania z sobą w gronie rodzinnym i życzymy tego zachwytu nad pięknem miłości Pana Boga, jakim jest narodzenie Jezusa. I niech to wydarzenie nas mobilizuje, byśmy na Jego miłość odpowiadali swoją miłością. Chciejmy teraz przyjąć.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Skarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Skarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiany, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W nędznej żłobie urodzony, żłób mu za kolebkę dano. Cóż jest, czym był otoczony, bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało, Witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.